Oto Panteon. Jesteśmy na Piazza della Rotonda. Panteon jest najlepiej zachowaną starożytną świątynią. Wzniesiony w 125 roku na życzenie cesarza Hadriana w miejscu innej świątyni, która spłonęła w 64 roku. Jak sama nazwa mówi, Panteony, wszyscy bogowie. Panteon był świątynią poświęconą wszystkim bogom. Obecnie jest kościołem świętej Marii Panny od Męczenników. I tylko dlatego, że stał się świątynią chrześcijańską, zachował się tak dobrze. Panteon jest jednym z moich ulubionych i najbardziej poruszających miejsc w Rzymie. Lubię siąść w środku i posiedzieć po prostu, poobserwować światło wpadające przez okulus, spadające piórka, stanąć przy grobie Rafaela, o którym zaraz wspomnę. <clears throat> Pochowany jest tutaj m.in. król Emanuel II, no i Rafael, zwany także świętym, ponieważ urodził się 6 kwietnia 1483 i zmarł także 6 kwietnia 1520. Na grobie Rafaela istnieje przepiękne epitafium. Jest napisane: Bałem się tego, co niezgłębione, pokonałem zwyczajne. Wielkim równy, tylko śmiertelne odeszło wraz ze mną.
Θα αλλάξει τη ζωή της δηλαδή με αυτά τόσα.
Tak wygląda Piazza della Rotonda. Teraz jeszcze wspomnę coś o Panteonie. Mówi się, że Panteon nie był tylko świątynią, ale także miejscem spotkań. I 21 kwietnia o godzinie 12 światło wpadające przez okulus wpada tak, że w takiej linii prostej, że oświetlało mówiącego, nadając mu boskości. 21 kwietnia są urodziny Rzymu. Okulus jest to jedyny otwór, przez który wpada światło do Panteonu. Panteon był rozbierany przez lata. Najpierw barbarzyńcy go zniszczyli, później rodzina Barberini. Jest nawet powiedzenie, że czego nie zniszczyli barbarzyńcy, to zniszczyli Barberini. Po prostu korzystano z niego jako z budulca. Panteon jest bardzo symetryczną budowlą.
Część kolumn jest nowa, nowsza. Reszta jest tak stara jak i on. Jeszcze można sobie wyobrazić, teraz zobaczcie, jak on jest nisko, że kiedyś do Panteonu wchodziło się po schodach. Jest to naprawdę niezwykłe miejsce mocy. Kiedyś jedna z moich turystek zrobiła wspaniałe zdjęcie z Panteonu na plac, na Piazza della Rotonda. Taką mi to myśl jakąś otworzyło w głowie, że ten Panteon tak trwa od wieków i patrzy na nas i widzi ten zmieniający się świat, ludzi, którzy wchodzą, wychodzą, przeżywają, robią zdjęcia. To taka potęga historii, siły, determinacji i pomysłu człowieka. Patrzcie.